Jeśli chciałabyś się nauczyć malować, ale nie wiesz, od czego zacząć, zacznij od kremu z fluidem, zacznij od kremu z podkładem. Zobacz, jak łatwo, lekko i przyjemnie się aplikuje na twarzy. Nie trzeba umieć go nakładać, nie trzeba umieć robić sobie makijażu, a efekt zawsze jest piękny, ponieważ bardzo łatwo się rozprowadza na twarzy. Już zaraz zobaczysz, jak pięknie buzia po nim wygląda i spójrz, że robię to po prostu rękoma. E, łączę mm, go na dłoniach, żeby nabrał <clears throat> temperatury ciała. Rozprowadzając, pamiętajmy tylko, żeby było to w stronę, do zewnątrz i na końcu taki fajny ruch po żuchwie. I to właściwie wystarczy. Jeśli nie znasz czegoś takiego jak krem z fluidem, koniecznie musisz spróbować. W drugim kroku, jeśli chcesz nauczyć się malować, bardzo polecam Tobie, żebyś miała dobrany do siebie kolorystycznie puder sypki. Ja używam pudru jedwabistego, dlatego że daje mi taką, takie fajne uczucie miękkości buzi, dlatego że jest na bazie oleju słonecznikowego, więc jest buzia po nim bardzo mięciutka. I aby go nałożyć, warto jest mieć taki pędzel, który będzie równo ścięty, dlatego że wtedy rozprowadza po buzi bardzo równo ten puder. A dlaczego warto, żebyś e, e, używała puder, puder sypki? E, dlatego, że wtedy buzia po pierwsze jest jeszcze ładniej wyrównana, jest taka opruszona, zaraz to zobaczysz w efekcie. Zobaczysz, że jest taka opruszona, jakby mm, przydymiona słońcem, nie, muśnięta słońcem. <laughs> E, ale ma to, tak, ma to znaczenie, ponieważ powłoka buzi stanie się taka mm, jedwabista, nie mokra. W tym momencie moja twarz jest mokra i byłaby mokra po każdym fluidzie w płynie. Jakie to ma znaczenie? Ano takie, że jak potem nałożę sobie róż, rozświetlacz, bronzer, chyba że jest to taką techniką na mokro, to nie, <laughs> ale jeśli sypki w kamieniu na przykład, to mogłoby być ryzyko, że mi się po prostu przyklei do twarzy i będzie mi trudno go rozprowadzić. Więc stworzenie... Jezus!
Mój mąż zawsze przychodzi o godzinie, w której się włączam. <laughs> Jezus. Słuchajcie. O matko, aż mam ciarki. A, wracamy do tematu. E, chciał powiedzieć dzień dobry e, tym, że się tu e, pokazał. E, więc e, stwarzamy powłokę, nakładając puder sypki na twarz, stwarzamy właśnie tę powłokę taką em, nie suchą, ale nie mokrą. O. <laughs> E, I ja lubię zacząć rozprowadzać takim ruchem i takim ruchem, bo na samym początku pudru na pędzlu jest najwięcej. Zawsze można sobie też strzepać, dmuchnąć, żeby było równo. O to chodzi, żeby tu było równo. Zresztą jeśli jest dobrze kolorystycznie dobrany, to nie ma w tym problemu, bo i tak się ładnie rozprowadzi. Więc ja rozprowadzam okrężnymi ruchami. Ja tak bardzo lubię. Są dziewczyny, które tapują. Ja lubię okrężnymi ruchami i nie omieszkam rozprowadzić wokół oczu. Mogę sobie na to pozwolić, dlatego że puder, którego ja używam, nie wchodzi w załamania i w zmarszczki, więc nie będzie mnie postarzał. Dziękuję za serduszka. I, o, i teraz dopiero przygotowałam buzię do tego, co będzie już tutaj takie wow. <laughs> Czyli pomalowane oko leciutko dzisiaj, ale jednak zobaczysz efekt i pomalowany policzek, a na końcu zakończymy ustami. E, więc e, tak. <clears throat> Ja z racji tego, że mam czterdzieści osiem lat i <laughs> opadającą powiekę i bardzo, bardzo wiotką, e, stosuję sobie bazę na powieki, bo ona nie dość, że piękniej utrzymuje em, i podbija efekt cieni, e, nie tych cieni pod oczami, tylko cieni na oku, e, ale liftuje powiekę. Ja zauważyłam, że ma takie działanie, przynajmniej ta baza, którą ja używam, e, więc lubię ją, jej używać. Wklepuję <clears throat> pod łuk brwiowy i jak widziałaś, też sobie połączyłam na paluszku, na paluszkach tych serdecznych, bo są najbardziej mięciuteńkie. Robię to świadomie, dlatego że wtedy kosmetyk nabiera temperatury ciała, nie jest zimny, nie jest o innej temperaturze, więc ciało go nie odrzuca. Co, co, co to znaczy? Że lepiej się wchłania.
I lepiej pracuje, spełnia swoją funkcję. Ok. Wklepałam. Baza potrzebuje chwileczkę, żeby zapracowała. W tym czasie zajmiemy się naszym policzkiem. Ja do tego celu używam i bardzo polecam wszystkim kobietom, szczególnie tym początkującym w makijażu, ponieważ tu nie trzeba umieć. Pędzel jest tak stworzony, że pięknie tutaj e, pracuje na kościach, więc ja polecam taki pędzel, takiego kształtu. E, I zaczynamy, ja zaczynam zawsze, mi się to super sprawdza, że zaczynam od nałożenia pudru brązującego. Ja mam tutaj taką paletkę, więc nałożę puder brązujący. E, zaczynam od jakby szczytu ucha i takim łuczkiem leciutkim, e, mniej więcej do, tutaj do tej kości. Tu sobie można pomacać, do tej kości. O, nakładam. I drugi. Tak, na razie to widać, ale teraz sobie pomieszam z pudrem rozświetlającym i nakładam go na szczyt mojego pędzla, żeby to wszystko razem tak pomiksować i jakby troszeczkę unieść ku górze. Nie zapominam o e, skroniach tutaj, bo też fajnie to wygląda, jak są troszeczkę rozświetlone. I na końcu sobie taką trójeczkę robię na, na żuchwę. To, co jest istotne tutaj, to żebyś pamiętała, żeby nie wyjeżdżać tutaj poniżej, bo wtedy wyobraź sobie, jakbyś tutaj miała jakiś, jakiś bronzer na przykład, nie? To będziesz smutna. E, więc wracam, wracam na kości, tutaj dokładnie na tym miejscu. I zakańczam na żuchwie. I druga strona. E, akurat e, ja używam e, różu, rozświetlacza i bronzera w formule Chroma Fusion i im bardziej będę pociela, pocierać, tym bardziej drobinki będą e, stawały się widoczne. Więc w zależności od efektu, jaki chcę uzyskać, e, po prostu pocieram. Ja lubię glow. <laughs> Nie wiem, czy zauważyłaś taki ruch, dlatego też polecam ten pędzel, bo można go sobie odwrócić. Czyli można w ten sposób, a można też sobie potem odwrócić i bardzo fajnie tutaj na tej kości najbardziej pocierać, czyli na kości będzie się najbardziej mm, tutaj mm, gładź taka robiła. O, i trójeczka, nie? I teraz różyk. Róż nakładam na środek tego pędzla.
I nie będzie go dużo, ale jednak warto nakładać sobie róż, chociaż w malutkiej ilości, bo jednak ta buzia się rozpromienia. Właśnie dzięki różowi. Jak widzisz, róż nakładam w ten obręb tutaj, o, gdzie jest dokładnie ta nasza kość. No i tak sobie. To jest moja ulubiona technika. O. No dobrze, e, na koniec e, się, lubię polecać i sięgać po taki właśnie pędzel, którym taki ruch, taki ruch i taki ruch sobie wykonuję. E, po co? Po to, żeby tak, e, jeśli by mi się zdarzyło dojechać tu za blisko, za nisko, mm, różem, rozświetlaczem czy bronzerem, to tym ruchem sobie odizoluję tę odległość, która tutaj um, no, powinna być bezpieczna, jakby bez, bez dodatkowej kolorystyki. O, czyli mogę sobie w razie czego jeszcze tutaj to odizolować. Drugi ruch to taki na zewnątrz, żeby mi się tutaj nic nie zbierało, żeby, żeby czoło było ładne, takie wygładzone. I w ogóle właśnie warto pamiętać, że kosmetyki dobrze jest tak te, które nakładamy na całą twarz, żeby tak od środka do zewnątrz, od środka do zewnątrz, żeby na środku było jakby jak najwięcej, a na zewnątrz coraz mniej. I jeszcze jeden ruch tym pędzlem, a mianowicie jeszcze takie bardzo milusie pogłaskanie się po policzkach. I przechodzimy do makijażu oka. Ja mam dzisiaj w mojej palecie takie trzy cienie. Nałożę je mm, palcem. Cień cielisty, bazowy. Wklepuję po prostu paluszkiem serdecznym pod łuk brwiowy. I robię to też na drugim oku od razu. Ja z racji mojej wiotkiej powieki staram się, żeby wklepać wszędzie tam we wszystkie zakamarki i dlatego trwa to u mnie troszkę dłużej. Przeczesujemy brewki zawsze i wciąż. Ok, i teraz mam akurat w moim dzisiejszym zestawieniu jeszcze dwa cienie. Jest cień taki cieplutki, rozświetlający, więc nałożę go sobie również paluszkiem. Tutaj Troszkę tak wklikam w kącik oka. To ma takie znaczenie optyczne, bo <clears throat> to jest taka, taki, takie fiku-miku, że gdy sobie wklikasz tutaj troszeczkę rozświetlenia, to jakby cienie, które ewentualnie są pod oczami, są mniej widoczne. I jak widziałaś, ja tutaj nie użyłam żadnego korektora, oczywiście, że można. Dzisiaj wersja totalnie podstawowa. Zresztą zawsze bardziej polecam stosować sobie dobry krem pod oczy, płatki rozświetlające bardziej niż korektory. Tak na co dzień. O. I na drugie oczko też. Jak widzisz, bardzo łatwo, po prostu e, wklikałam. Zostawiłam tę tutaj przestrzeń, bo za chwilkę będę nakładać cień różowy. <clears throat> Jest to róż zgaszony, więc moje oko powinno być takie bardziej promienne. Fajne jest też właśnie nakładanie cieni palcem, bo można sobie rozklepać wszystkie brzeżki. Nie wszystkich cieni da się nałożyć palcem. Możesz spróbować tymi, które masz w domu. Ja cienie, których używam, bardzo za to kocham, że są takiej jakości, że jak widzisz, nic mi się nie osypuje, <laughs> nie, nie, nie przykleja się, nie robi placków. Bardzo łatwo się rozklepuje nawet palcem, a co dopiero pędzlem. Są to cienie w formule Chroma Fusion. O, zrobię troszeczkę mocniej, żeby było widać, że rzeczywiście naprawdę rozklepało się to ślicznie. <clears throat> Więc jeszcze drugie oczko. I rozklepuję wyżej. Właśnie to jest istotne i myślę, że większość kobiet gdzieś tam pomija ten fakt, żeby nakładać cień nie tylko tu na ruchomą powiekę, ale tutaj wyżej. Tylko w taki sposób, żeby był on rozklepany czy rozblendowany, żeby nie było widać, gdzie się zaczyna, gdzie kończy. I uwaga, najwyższa wysokość cienia powinna być w miejscu najwyższej wysokości łuku brwiowego, czyli tu powinna mieć więcej cienia.
Więcej cienia, więcej cienia. Dobra. Jak ładnie rozklepane. Teraz dołożę sobie do tego konturówkę. Tadam, dzisiaj taką granatową. I zobaczysz, jaka magia się dzieje, że mm, absolutnie będziesz w stanie to zrobić sama w łazience. No, warunek jest może tylko taki, żeby Twoja konturówka była mięciutka, bo jeśli masz twardą, to no, no nie będzie to ani przyjemność, ani łatwy efekt. Ja używam bardzo mięciutkiej konturówki, więc jest to i przyjemność w nakładaniu, bo nic nie ciągnę, nie podrażniam oka. I efekt, jak zaraz zobaczysz, będzie fajny. E, nałożyłam sobie w takiej odległości jakby do środka źrenicy. E, zaraz powiem dlaczego. A teraz powiem, że rozcieram. I też nie trzeba umieć, jak widzisz. Po prostu rozcieram ruchem mm, posuwisto-zwrotnym. <laughs> E, ale takim pędzelkiem, który uważam, że jest bardzo fajny, bo jest stożkowy. I co to, co to znaczy, że jest, jakie to ma znaczenie, że jest stożkowy? Ano takie, że naj, najbardziej wydłużona część fajnie rozsmarowuje um, kredkę, ale boczne, coraz to krótsze włoski ją jakby rozpraszają. Czyli linia nie jest precyzyjna, tylko bardziej taka e, przydymiona. E, I, czyli jest makijaż oka, ale nie jest to takie przemalowanie, tylko bardziej podkreślona linia rzęs. E, teraz sobie jeszcze tę konturówkę nałożę na górę. Nakładam ją po prostu po rzęsach. Po rzęsach, dlatego musi być mięciutka. Inaczej nie będziesz w stanie tego zrobić. Inaczej po prostu będziesz ją nakładać w linię wodną, co też może być, ale jest ryzyko, że zamkniesz sobie oko, zmniejszysz oko. E, natomiast w linię rzęs właśnie powiększasz oko, a gdy jeszcze rozetrzesz. I rozcieranie najlepszy efekt jest, daje, gdy kierujesz pędzel jakby ku zewnętrznej górze. O. Wtedy jest najfajniejszy efekt. Spójrz, jak się już powiększyło oko, a jeszcze przecież dojdzie tusz, nie? Więc drugie oczko zrobimy. Dziwne mam światło jakieś, ale... I teraz jeszcze powiem, dlaczego taki krótki odcinek.
Zaraz powiem, dlaczego taki krótki odcinek. Mhm. Tutaj widać dokładnie gdzie, że smyram po prostu po rzęsach. O! I teraz dlaczego taki krótki odcinek tutaj? Dlatego, że gdybym pociągnęła konturówkę tutaj dalej, to moje niedoskonałości pod oczami, które każdy ma, by się uwydatniły. I oko mogłabym sobie zmniejszyć, a w tym momencie jest ono powiększone. Na dodatek jest to w sposób bardzo naturalny. Zresztą zaraz dołożę tusz i będzie widać. Ok. Przeczesuję, zawsze rzęsy przeczesuję. To ma bardzo duże znaczenie. I dzisiaj wytuszuję. Przykładam tusz tam do, do głęboko do nasady i robię zygzu. I dopiero wydłużam. I teraz już wydłużam same końcówki. Kiedyś nie wiedziałam, że tak trzeba. Wydłużałam dalej od nasady i moje rzęsy się bardzo sklejały. Dzisiaj wiem, że właśnie dlatego. I w taki sposób tuszowanie, nie, po polsku, tuszowanie w taki sposób daje efekt bardzo naturalnych rzęs, a jednak ekstra wydłużonych. Widzisz na pewno różnicę. Drugie oczko, mysia pysia, czyli przykładam, przytrzymuję, zygzu, zygzu robię i dopiero wydłużam.
Przykładam też na dolną linię, ale tak delikatnie, żebym, broń Boże, nie dotknęła ciała. Bo jeśli dotknę ciała, to mm, już stracę efekt naturalnego makijażu, bo będę miała tam przyklejony tusz do ciałka. Więc ważne jest, żeby nie dotykać. Ewentualnie można sobie jeszcze przeczesać. Ale kto by miał na to czas. E, zostały nam usta, więc em, w kwestii makijażu ust bardzo lubię mm, dodać sobie puder rozświetlający. O, w ten sposób. Miziu, miziu. <clears throat> Każdym pudrem rozświetlającym można to zrobić, natomiast <clears throat> jaki będzie efekt, to zależy od jakości pudru rozświetlającego. Ja używam w formule Chroma Fusion, który nie osiada na meszku włosowym, czyli będzie odbija światło, już możesz to zobaczyć, że odbija światło, ale <clears throat> gdybyśmy byli, były blisko siebie, rozmawiały fizycznie, to nie widziałabyś, że on jest nałożony. Przejdę do makijażu ust i będzie to szminka. Bardzo ją lubię, więc daje mi radość. Szminka w takim kolorze. Myślę, że będzie pięknie współgrać z szarą bluzką, e, też z tą koloryst-, kolorystyką e, na oku. Widzę różne techniki kobiety mają e, nakładania szminek. Moją ulubioną jest taka, żeby najpierw zrobić ptaszek, czyli w tę stronę i w tę stronę i dopiero potem. Bardzo dokładnie, żeby weszła we wszystkie szczelinki. Tadam! <clears throat> I teraz tak. Dlaczego się nagrywam? Jeszcze nie koniec.
Bo latem, szczególnie kiedy nosimy bluzeczki z jakimś tam dekoltem, warto dodać rozświetlenia właśnie tutaj na kościach, szczególnie, szczególnie na kościach, żeby ten makijaż, nie, żeby twarz nie była inna odtąd, a tu, a tu inne ciało, nie? Tylko musi to ze sobą współgrać. Więc ja dodaję puder rozświetlający. Jak widzisz, nie jest to przesadne, ale już inaczej się światło odbija od ciała. I teraz tak, ja uważam, że mm, mm, <laughs> każdy makijaż powinien być zakończony zapachem. Zapach jest to element makijażu. Mój ulubiony zapach to zapach sukcesu, <laughs> tak go nazywam. Jest to Illuminea. Natomiast dlaczego właśnie to mówię? Bo, bo tak, żeby było takie dopełnienie makijażu, nawet codziennego. Lekkie psiknięcie się czymś daje takie dopełnienie makijażu. Przynajmniej dla mnie właśnie daje to, mi to daje taką piękną radość. I teraz dlaczego się nagrywam? Nagrywam się, ponieważ jeszcze osiem lat temu nie lubiłam się malować. Moja twarz nie wyglądała najlepiej, miałam wybuchy czerwoności, piekące policzki, nie mogłam sobie z tym poradzić. Chodziłam od apteki do apteki, szukając dla siebie kremu, który mi w końcu pomoże. Wtedy jeszcze myślałam, że to ma być krem, ale dowiedziałam się, że to powinien być program, <laughs> że to powinien być program pielęgnacyjny, który zaspokoi pięć kroków potrzeb skóry. I gdy zaczęłam wdrażać pięć kroków, pięć kroków, które zaspokajają potrzeby skóry, moja buzia się uspokoiła. Ten program był marki Mary Kay. Efekty zaskoczyły mnie do tego stopnia, że weszłam we współpracę z tą firmą i zakochałam się w tym, jak moja skóra może wyglądać i wygląda. Zakochałam się w tym uczuciu, jak się czuję właśnie w swojej skórze, jak milion dolarów. Bo gdy sobie porównam wybuchy czerwoności, pieczenie policzków i to uczucie jak zmokła kura, gdy patrzyłam na inne kobiety, które jak milion dolarów, a ja ciągle jak zmokła kura, nie lubiłam się malować, bo czułam się zabetonowana w podkładach. Malowałam się tylko wtedy, kiedy musiałam i marzyłam o tym, żeby jak najszybciej to z siebie zmyć. Gdy poznałam właśnie pięć kroków pielęgnacyjnych, moja skóra się wyleczyła. Gdy poznałam kosmetyki do makijażu, które nie zatykają porów, pod którymi buzia cały czas oddycha, nawilżają skórę przez cały dzień, to e, zakochałam się właśnie w tym samopoczuciu, w tej jakości i w tej marce.
Dlatego osiem lat temu zostałam ambasadorką, konsultantką tej firmy. Więc jeśli e, chciałabyś ją też poznać, jeśli czujesz, że chciałabyś się czuć jak milion dolarów, że chciałabyś, żeby Twoja skóra oddychała, że chciałabyś w makijażu, nawet takim delikatnym, mieć efekt wow, e, chciałabyś nauczyć się malować e, właśnie nie po to, żeby, nie wiem, się przemalowywać, ale żeby tylko podkreślać swoją urodę. Zapraszam Cię do e, kontaktu, bo na co dzień, właśnie od ośmiu lat pomagam kobietom w uzyskaniu tego samego, czyli tego samopoczucia w swojej kobiecości i tego efektu wow wyglądu. Więc jestem dla Ciebie, służę. Mój numer telefonu na pewno znajdziesz, jak będziesz tylko chciała. Cudów niepojętych, radości swojej kobiecości Ci życzę. Dobrego dnia.